Dobra, wróciliśmy już. Już po tych problemach. Dobra, Andrzej. Teraz jeszcze sprawdzę, czy już wróciło wszystko do normy. Kur...
No daj mi uspa, chamie. Zajebał mi uspa, jebany. I short.
Dwóch czy jeden?
Nie wiem. Leży.
Ale dostałem banie od razu. Bo jestem nierozgrzany, pierwszy meczek dzisiaj to.
Szmata! Dobra, ale S.
Pięknie, Andrzeju. Czy ty dwóch zabiłeś?
S.
Dwóch.
Trzeba ich mentalnie rozjebać. Wiesz, o co chodzi.
Ale mam lagi.
Co masz kurwa pięć pingu, nie pierdol, że masz lagi.
Ale nie, na streamie. Na streamie straszne lagi mam.
To sobie bitrate kurwa zmień. Jeden?
Tutaj drugi leży. Nie wierzę. Minus czterdzieści.
Nie no kurwa, ale że ty się dałeś rozjebać?
Minus czterdzieści.
Jak noob jebany? A ta gra jest S. O kurwa, kupiłem jakieś gówno. Nie kupuj broni, tu masz.
Mhm.
Dobra. S. No ciemno, nie, nie, to mało. Brawo. Eee, a...
Y, apsy.
Idę mu na plecy, słyszał mnie skurwiel.
Y, minus zero.
Dobra. Kurwa, wredna mało dziwko. S. No pisz S.
Dobra, Andrzej, grzeczniej.
S. Kurwę.
Muszę ten licznik subów dać.
Ale graj. Apsy, apsy, apsy.
Palę go.
Pal Żyda, dobrze, dobrze.
Mam tutaj chyba pakę. Andrzej, zamknij tam mordę.
O, pierdol. Nie zostaniesz bana, to nie Twitch. Ale S.
Pięknie, Andrzeju.
No dziw... Znaczy, kolego.
Ale tutaj są lagi mam na tym, tym live'ie. Dobra, y, muszę zrobić jakiś, muszę zrobić, muszę jakoś to, ten, naprawić po tym, po tym skrzydłowym.
O, kurwy. Chodź tu mi pomóż, dwóch mam.
Idę im na plecy. Short? Dwóch?
Ta, dwóch. Leży jeden.
Side.
Tak. Kurde belemolec. czterdzieści, dwadzieścia pięć. Ale skąd on wiedział?
On może mnie słyszał.
Ja tam nie wiem, ale straszne lagi są z tego, co widzę. Może zmniejszę troszkę jakość. Na, na telefonie. Serio, Andrzeju?
No nie, no na hita jest, kurde, bele mole. dwanaście ma. dwanaście ma! Bierz kałacha. A nie, nie mieli, bo to biedne kur.
Dam ci emkę.
S.
Masz emkę.
Dzięki. Jesteś najlepszy, nie zmieni się.
Idzie ten live, czy nie idzie?
Ale lupa. No, wychyl pipę. No ty pis!
Grzecznie, Andrzej.
Jaki debil.
Zabiłeś go? Zabiłeś go.
Spaliłem już raz.
Andrzej, zamknij ten...
Terrorystę! Jebanego.
No to się zamknij w końcu, cały czas tylko gadasz głupoty.
Dobra, nie zmutuj już, kurwa. Leży. Chyba jeszcze jeden tu jest, nie wiem. Ta, jest, jest, jest. Kurde. pięćdziesiąt mniej ma. pięćdziesiąt mniej.
Wiem, słyszę, gdzie jest?
Side frontuje.
Myślałem, że to on.
Esa.
Ale siedem jeden jest, a lol.
No, ale bambiki.
Bambiki to były w Fortnite.
Masz tą pakę.
Muszę